Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem DuszGrom i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Call of Duty. W poprzednim się pomyliłem, powiedziałem, że to druga część, a to, <laughs> to jest pierwsza. Także tak w gwoli wyjaśnienia. I możemy kontynuować naszą pierwszą misję. W poprzednim mieliśmy szkolenie, a tu już mamy kolejne cele. Dobra, tu wezmę sobie Thompsona na począteczek. Co my tu musimy zrobić? Okej, dobra. <laughs> Myślałem, że to jest nasz czek czy, czy coś. Dobra. To go trzeba shiftem. A, bo on sobie sika, dobra. Dobra, został spierdzielony ze stanowiska, że tak powiem. Mogę to zniszczyć? Chyba nie. To trzeba, trzeba iść dalej. Tam nic nie ma. Tutaj może coś będzie. No już coś widać. No to na drzewie wylądował. Czyli mamy jednego kumpla mniej. No niestety. Ojej, oj. Niemiaszki. Dobra. Małe złodziejaczki. Tu radyjka nie można zniszczyć. Jakaś antenka. Łączność, dobra. Zrobiliśmy łą... O kurczę, tam już jadą. A ja muszę bronić tego miejsca, tak? A mi pokazuje, że mamy sojuszników, akurat spadochroniarze. Super. Oby się do czegoś tu mi przydali. Co tam się dzieje? Trafię go? O, pewnie nie.
Oni go trafili. Dobra, to tu wysadzają, ale my to mamy bronić chyba, tak? Przynajmniej tak jest w wytycznych. Dobra, mamy coś kolejnego. Dobra. Tu sobie walczą. A my hyc. Przeskoczymy. No, tędy nie przejdę. To chyba głównym szlakiem trzeba iść. Czy nie? O, nie. To gdzieś tu musi być przejście. Ewidentnie. Tu widzę, że się szykują. A, czy to to jest? Dobra. I mamy sejwika. Także bardzo dobrze. No poza tą wpadką, tym pierwszym deadem, <laughs> gdzie pomyliłem po prostu <laughs> oponenta z sojusznikiem. Ale to, to taki mały wstęp, mały począteczek giereczki. Dobra. Trafiony. O, ty jeden. O, ty je... O, ty. O, ty. Dobra. Tu ich trafiłem. O, o, chyba oberwał. No idę, idę. Dobra, skradamy się. Next level. Dobra. Dobra, to jest kontynuacja tej misji, z tego co widzę. Tu może być ciężko. Mhm. Dobrze czułem. Dobra. To trzeba tymi krowami tak się zakrywać.
Może bym go trafił, ale to z moim celem to ciężko. O, trafiłem. Tamtych to na pewno nie trafię. O, to nie tak miało być. Dobra. Trochę sobie utrudniłem. No tu apteczki to może nie być, więc trochę kiepsko. Ale zanim pójdę dalej, to oczywiście budynki jeszcze trzeba przejrzeć, przyglądnąć. Tu akurat użyłem trochę złej metody, a nawet bardzo <laughs> taka metoda troszkę na takiego kozaczka. A to nie zawsze wychodzi. Dobra, dwóch załatwionych. Można iść dalej. Chyba że coś tu... Ojej, jeszcze tam ma dobrze okupane stanowisko. Dobra, to jednak tam trzeba iść. Nic ciekawego nie znalazłem póki co. Dobra, tutaj. Tam byłem. Dobra, idźcie panowie. Okej, wybrał akurat na cel mnie. No dobra. Bywa i tak, drodzy widzowie. Także skradamy się. Tu jeszcze ten drugi był. Gdzie on może być? O, trafiłem go. Ciekawe. Ktoś tam jeszcze był? Ajajajajaj. Znowu to samo. Strzelajcie tam. No to już podwójnie. Od jednego i drugiego.
Tu trzeba uważać. To rzecz pewna. Powinienem go teoretycznie trafić, ale coś... Coś tu nie wyszło. Dobra. Do trzech razy sztukę. Gdzie on może być? O, to jest pytanie. On na pewno tu gdzieś się szwenda. Tam gdzieś strzelają w górę, gdzie nikogo nie ma. Też huncwoty dobry. <laughs> Ja się, ja się z nimi rozglądam. Ech, no to jest dopiero. No dobra. To jeszcze raz. Powinien... No, dostał. Problem tutaj jest taki, że... No właśnie z tym gościem, bo ja tam zaczynam i go nie ma. I on się potem jakoś niespodziewanie pojawia. Och. No hita mnie ma. No to jest dość, <laughs> dość problematyczne. Przejdź mi tutaj. Jeśli mają mnie na strzała, to będzie ciężko. A to chyba żadnych apteczek nie będzie.
Dobra. Tu widzę, że oni też oberwali. Może czwórka? To mnie wystraszyli. Dobra. Okej. A on jeszcze jest. Dobra, tam nie ma co ryzykować. <laughs> Tam nie ma co ryzykować. Po czym wychylam się przez okno. Ciekawa alternatywa. Dobra. Mm. Aha, ja to muszę zniszczyć, tak? No jest. Jak ja mam to niby uczynić? Dobra, jak nie mamy planu. Jak nie mamy planu, to użyjmy granatu. Co już? Okej. Nie spodziewałem się, że jeden granat wszystko załatwi. Do, dobry strzał. Dobra, mamy tu jakąś zbióreczkę. Zbiórka na papieroska, na Malboraska. Mhm. Ło. No to <laughs> z takim paskiem to będzie dość ciężko. Tak właśnie czułem. Dobra, to powinno się udać.
Tu po, po tej sekwencji powinien sejwik być. Tak myślę. Zobaczmy, czy stąd dorzuci. Dorzucił. Chociaż to tam też mogę granatami rzucać. Obsypiemy ich granatami. Dobra. Plan był dobry. Wykonanie? No niekoniecznie. Dobra, to jeszcze raz spróbuję tymi granatami. No tak to będzie mieć ciężko. Szum. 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 I hyc. I hyc. Dobra. Czy można tam jakoś bezpiecznie przejść? Chyba nie. No teraz będzie taka wojna pozycyjna.
Teraz ten mnie trafił. No póki co to ta misja to jest pasmo niepowodzeń i porażek. Chociaż tego chyba trafiłem. Czekaj, tak może. Dobra, ten by też dostał z tego co widzę. Czy może nie będzie tak źle? Jak nie z jednej, to mi z drugiej zasłaniają. Dobra. Może się udać. Nie trafiłem. On dwóch siedzi. On trzeci. A tu się przed tym ukryję. Hmm. Dostał. To tu jeszcze ten by był. Uuu. Kruca mi trafił. Też tak dobrze, bo...
No jak to jest, że raz się trafia za pierwszym, a innym razem cztery, pięć.
Good job, son. Squad, move up! Go, go, go! Lay down a base of fire. Barton, take the left flank.
Trafiony zatopiony.
Squad, base of fire, this position. Covering fire!
Ach, tak się kończy skakanie.
Everybody move! Come on!
Możemy tak lecieć.
Go, go, go! Good job, son. Squad, move up!
I to za pierwszym razem.
Lay down a base of fire. Barton, take the left flank.
Dobra, to najpierw trzeba tego. Dobra.
Clear that building. Move it. Go!
Teraz tych właśnie, co tutaj siedzą. Tylko już bez celowania, bo to tylko spowalnia. Chyba tam mogą być, tak? Dobra. Gdzieś jeszcze? Tam lata. Powinien dostać. Dobra. Uff, chyba się udało. Chyba dostał.
Powiem wam, widzowie, że było ich dość sporo. To już teraz nawet się nie dziwię, że nie mogło, nie mogłem od razu przejść. Tu jeszcze moi mnie straszą. No i mamy sejwika, więc jest dość dobrze. Mamy amu-, e, amunicji nie ma. Tu coś do zebrania chyba nie. Dobra. O, można wejść na górę. No to jest tylko ten typek, co strzelał. I nic więcej. Jakieś buteleczki po winku. Widzę, że dobrze się tu bawili. Jak u was idzie? No to poskradajmy się trochę. O, już go widzę. No to nie ciężko. To mają właśnie te ciężkie karabiny maszynowe. A to jeden. Zaskoczył mnie. <laughs> Dobra, widzowie, ja zakończę tutaj ten odcinek. Pierwsza misja dość problematyczna. Sporo deadów. <laughs> No ale to jest poziom właśnie weteran, więc można to jeszcze jakoś zrozumieć, <laughs> tak mi się wydaje. Ale już w następnym odcinku postaram się właśnie bardziej jakoś ukrywać, jakąś taktykę używać. I może będzie właśnie mniej tych de- detków. No ale to zobaczymy w następnym odcinku. Także teraz się z wami żegnam. Cześć!